Dobra, wracam już ponownie. Gearbox już został wyczyszczony, wstępnie już go też troszeczkę nasmarowałem i mogę kontynuować temat dalej. Rozmawialiśmy na temat dostępności pozwolenia, ułatwienia dostępu do broni w Polsce. No, broń w naszym prawie jest rozdzielona na kilka kategorii, teraz nie pamiętam dokładnie na jakie, ale jest na przykład broń filmowa, broń rekonstrukcyjna, broń kolekcjonerska, broń automatyczna, sportowa, myśliwska i tak dalej. Na każdą z tych kategorii, na każde te pozwolenie są inne wymagania, więc nie można wszystkiego wrzucać do jednego worka, ponieważ tak samo jak broń alarmowa powyżej 6 mm będzie miała inne pozwolenie, a myśliwska będzie służyła do innych celów, a obronna będzie służyła do innych celów. No więc ci sufrażyści, jeżeli można ich tak nazwać, krzyczący na temat ułatwienia dostępu do pozwolenia na broń, tak naprawdę sami chyba nie wiedzą do końca, na czym świat stoi, bo krzyczą tylko dostęp do broni, a broń jest różna. To co? W takim razie oni chcą ułatwionego dostępu do czołgów? A proszę bardzo, na Allegro za 150 tysięcy albo za więcej można sobie kupić czołg. <laughs> Oczywiście z bronią zdezaktywowaną, ale sam w sobie czołg jest bronią. No więc tak, no jest jeszcze też inna oczywiście możliwość, ponieważ w tej chwili w 2011 nasz rząd uchwalił ustawę, w którą pozwolił posiadać broń czarnoprochową, która kiedyś, no właśnie w latach sprzed 1863 czy 85, no coś takiego, też również ludzi zabijała, więc taką broń można mieć. Oczywiście w charakterze rekonstrukcyjnym, ale albo na strzelnicy po prostu można ją używać. Temat jest bardzo skomplikowany i tak naprawdę ja go w tej chwili nie wyjaśnię, bo nie mam jak. Oczywiście też nie mam kompetencji takich, żeby do końca coś sugerować, ale mogę wyrazić swoje zdanie na ten temat, no jak to wygląda. Dobra. Gearbox ja już sobie w międzyczasie tam za kurtyną wypodkładkowałem, wyczyściłem, składamy go dalej. Tak, żeby nie zatrzymywać, bo Bo i mój czas, i wasz czas jest bardzo cenny. Jedziemy dalej. Bardzo proszę was o wpisywanie komentarzy pod filmem, bo jestem naprawdę ciekaw waszego zdania na temat posiadania broni, czy jednak jesteście za ułatwieniem dostępu do broni, czy tak jak mniej więcej ja, czyli ułatwieniu zdawania egzaminów na broń. No to dajcie znać w komentarzach. Na pewno na wasze komentarze odpowiem. Możecie również do mnie przesyłać prywatne wiadomości. Też na nie odpowiem. Jestem bardzo ciekaw, jak konkretnie podchodzicie do tego tematu. Bo ja osobiście wolę, żeby broń nie była dla wszystkich, ale żeby dla tych osób, które chcą naprawdę przejść szkolenie z jej posiadania, to żeby ten fakt, to ułatwienie było po prostu, stało się rzeczywiste. Argument, który do mnie bardzo przemówił, jest taki, że ktoś powiedział, że naród uzbrojony sam w sobie stanowi jakąś siłę, która może zatrzymać jakiegoś potencjalnego agresora. Tak, jak najbardziej. Nawet w innych krajach, sam Afganistan, kiedy talibowie na samym początku jeszcze w walce z wojskami radzieckimi, to tak naprawdę było pospolite ruszenie. Dopiero później na podstawie dofinansowań z CIA, czyli konkretnie <laughs> Amerykanów, czyli tych samych talibów, których Amerykanie kiedyś dozbrajali, szkolili, dofinansowali, teraz z nimi walczą. No ale historia bardzo często lubi zataczać pełne koło. No i tak wracając, no ci talibowie to jest tak naprawdę pospolite ruszenie, które w domu tą broń posiadało od wielu wieków tą broń mieli z nią kontakt, bronili się przed bandytami i potrafili się nią posługiwać. No i stawili jednak tak skuteczny opór wojskom radzieckim, oczywiście nie bez własnych strat, ale jednak, no, że swój kraj Obronili. I teraz całkiem dobrze sobie radzą z Amerykanami, chociaż talibowie to już nie jest do końca pospolite ruszenie w dzisiejszych czasach, tylko naprawdę bardzo dobrze wyszkoleni bojownicy, którzy mimo to dalej rekrutują osoby, które będą tym pospolitym ruszeniem. No, nie mogę strzykawki osiągnąć. Całkiem możliwe, że skończy się wymianą uszczelki. Ale jeszcze spróbujemy. Mam nadzieję, że nie, bo takie uszczelki nie mam. Wszystkie mi się skończyły. No a tak, a dając argument polski. Za czasów istnienia Królestwa Polskiego, nie wyśmiejcie mnie, jeżeli źle mówię, bo mogłem się pomylić, Księstwa Polskiego, Królestwa Polskiego, no coś takiego, no mianowicie ten sztuczny twór, który został utworzony przez Napoleona. No patrzcie. Wtedy nasze wojsko jednak było potężne. Mieliśmy własną armię, było szkolone i funkcjonowało. Jednak niestety do zaborów znowu doszło, można tak uznać, do czwartego zaboru. Nie wiem, że głupoty gadam, ale po prostu ja to w osobisty sposób przynajmniej tak to uznaję. No i niestety armia nasza została zdemobilizowana i społeczeństwo przez długi, długi czas nie miało kompletnie dostępu do broni. I nagle dochodzi do powstania styczniowego, kiedy każdy w domu idzie na walczyć z dobrze wyszkolonymi wojskami rosyjskimi. A tu się okazuje, że to jest pokolenie, które dostępu do broni nie miało nigdy. I nagle w polu sobie bardzo, bardzo źle radzą, bo myśleli, że sobie pójdą na wojenkę i sobie powalczą.
A tu nagle wyszło, że to nie na tym polega, że jednak wyszkolenie jest ważne, wytrzymałość w polu, pod ogniem. I to się wszystko przekłada na skuteczność. No, a byśmy sobie odpowiedzieli na pytanie, czy jeżeli nasze społeczeństwo by posiadało broń, to czy stanowiłoby je jakiś właśnie skuteczny opór? Tak, tak. Ja, przynajmniej moje osobiste zdanie jest tak, bo jeżeli ktoś posiada broń, to jednak szkoli się w jej obsłudze i bardzo dobrze ją zna. Oczywiście wykluczając te osoby, które po prostu wieszają sobie tą broń na ścianie, ale jednak większość osób stara się umieć, potrafi, stara się szkolić w umiejętności obsługi tej broni, więc automatycznie sami w sobie stanowimy jakąś siłę oporu. Dobra, troszeczkę gubię temat, bo jednak walczę z tą repliką. Znowu sobie ktoś mi doradzał, żeby sobie zapisywać te tematy. Bardzo fajny sposób, ale ja cały czas tutaj jednak pracuję i ten temat gubię, a niestety mężczyźni nie mają, zaznaczam, nie mają podzielności uwagi. A ci, co mają, to cholernie im zazdroszczę. Pytanie, dlaczego robię to na naciągniętym popychaczu tutaj. Bo tak jak na początku pewnie widzieliście, miałem problem z wyjęciem tego gearboxa i byłby to dla mnie problem. Co dalej? Smar, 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 smar. Smarujemy wszystko gęsto i wesoło.
Nie można przesadzać ze smarem, ale też nie może być go za mało. Jednak jak sama nazwa wskazuje, smara nie tyle co smaruje, czyli ułatwia pracę mechanizmów, nie pozwala się im zatrzeć. A, trochę za dużo. Ale też ponadto konserwuje mechanizm, wycisza ten mechanizm i poprawia kulturę jego pracy. Ale jak damy za dużo, to po prostu przy tych prędkościach, które zębatki osiągają, wszystko zostanie zafajdane niesamowicie i będzie wyglądało to po prostu tak, jak w momencie, gdy ja ten gearbox otworzyłem. Ja robię to w ten sposób, to jest moja metoda. Uważam ją za skuteczną. Nie możemy zapomnieć o wszystkich elementach. Prowadnica sprężyny też ma kontakt ze sprężyną, jest elementem mechanicznym, dlatego jego też trzeba posmarować. Bardzo często zapominamy o antyrewersalu. Antyrewersal jest bardzo ważnym elementem. Zdarza mi